Witam serdecznie, nazywam się Piotr Kamiński, jestem dyrektorem Międzynarodowych Targów Artykułów i Usług Reklamowych EURO-REKLAMA. Tegoroczna 21. edycja odbędzie się w dniach 27-29 marca na terenach Międzynarodowych Targów Poznańskich. Targi EURO-REKLAMA dla wszystkich wystawców są wyjątkowym miejscem spotkań z klientami i partnerami handlowymi, a także wspaniałą okazją do nawiązania nowych, bardzo wartościowych kontaktów biznesowych. Targi EURO-REKLAMA to wyjątkowe miejsce integracji całego środowiska działającego na rynku reklamy oraz kreowania biznesu. Bezsprzeczną zaletą jest możliwość kontaktu z klientem face to face, którego w obecnych czasach, w dobie pełnej swobody komunikacyjnej, jest coraz mniej. Internet nie jest w stanie zastąpić bezpośredniej prezentacji produktowej, co zdecydowanie wpływa na wzrost świadomości i wartości nie tylko samego produktu, ale przede wszystkim jego korelacji z marką Państwa firmy. W ramach targów EURO-REKLAMA oddajemy do Państwa dyspozycji dwa zróżnicowane salony tematyczne: visualexpo oraz Digital Printing Expo. Nasza propozycja pozwoli Państwu precyzyjnie usytuować swoją ekspozycję i jeszcze trafniej dotrzeć do odbiorców. Oba salony zostały zlokalizowane w połączonych ze sobą pawilonach. To zapewni wszystkim zwiedzającym dogodne warunki do zapoznania się z ofertą wszystkich wystawców obecnych na targach EURO-REKLAMA. Poznańskie Targi Reklamy odwiedzi ponad 9 tysięcy profesjonalnych zwiedzających z kraju i zagranicy. Będą to m.in. przedstawiciele agencji reklamowych, studiów graficznych i drukarni oraz przedstawiciele działów marketingu małych i średnich przedsiębiorstw. Informację o targach oraz zaproszenia otrzyma ponad 50 tysięcy firm, wystawców innych wydarzeń targowych organizowanych przez Międzynarodowe Targi Poznańskie. Ogromne znaczenie ma fakt, że ponad 70% ogółu wszystkich zwiedzających to osoby decyzyjne. To powoduje, że targi EURO-REKLAMA są bardzo efektywne dla wystawców. Wszystkim obecnym spodoba się z pewnością nie tylko wysoki standard pawilonów wystawienniczych, ale także komfortowo zlokalizowane parkingi z dużą ilością miejsc. Dogodny dojazd praktycznie z każdej części Polski, a także z krajów zachodniej Europy. Bezpośrednie sąsiedztwo targów i dworca kolejowego, międzynarodowy port lotniczy, a także duża baza noclegowa miasta to niezaprzeczalne atuty Międzynarodowych Targów Poznańskich. Zapraszam do udziału w Międzynarodowych Targach Artykułów i Usług Reklamowych EURO-REKLAMA.